Witam na konferencji po meczu AMW Arka Gdynia Legia Warszawa. Zdecydowane zwycięstwo zespołu gości 97-56. Są z nami trener Legii pan Heiko Rannula i zawodnik Maksymilian Wilczek. Gratulacje, panowie. Coach, I would like to ask you for a short commentary after the game.
Yeah, we had a really tough game just before, and I'm really proud of our guys, how they responded. We knew Arka also plays for survival, so they will be really physical, and right away from the first minute we were ready, and really good team play for us. So proud of the guys, but again we have to understand we have had this before, good away games. Now we need to concentrate and be ready for the next one.
Trener stwierdził, że przed dzisiejszym meczem ich poprzednie spotkanie było bardzo ciężkie, bardzo wyczerpujące. Wiedzieli też, że Arka ma o co grać, ma o co walczyć, ale wytrzymali to spotkanie fizycznie, zdominowali rywali i wygrali to spotkanie. Maksymilian Wilczek z naciskiem na Maksymilian. Patrzę, Max, twoje statystyki, 21 minut na parkiecie, do 8 punktów, trafiłeś 3 z 4 oddanych rzutów, do tego dwie zbiórki, jedna asysta, jeden przechwyt. Te minuty wykorzystałeś dość efektywnie. Jakie są twoje wrażenia po meczu?
Tak jak trener wspomniał, było to dla nas ważne spotkanie. Musieliśmy się odbić po nie najlepszym występie z Gliwicami. Ja osobiście się cieszę, że dostałem trochę większą szansę i mogłem to pokazać i myślę zdobyć trochę zaufania, ale też nie ma, tak jak trener wspomniał, nie ma co się zbytnio cieszyć, bo są kolejne dwa mecze i później faza playoff, także wracamy do pracy i skupiamy się już na kolejnym meczu.
Wróciłeś do hali, w której rozegrałeś wiele meczów. Kosze chyba dalej cię tu lubią.
Fajnie tak myśleć, tutaj zawsze w Gdyni jest super atmosfera, bardzo lubię tą halę, też zostałem ciepło przywitany przez osoby pracujące w klubie, więc chciałbym też za to podziękować i może kiedyś jeszcze tu wrócę, że tak powiem, znaczy wrócić na pewno wrócę, ale zobaczymy.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Ja mam pytanie do trenera. Coach, what about Onu and Sykes will be ready on Saturday's game?
Yeah, of course. Can't tell you 100%. I think Onu had just a small ankle sprain, so he will be okay. With Sykes, it's been coming and going, this hamstring problem, so we need to check it again. So he's a worry for us. So I don't know yet.
Jeszcze pytanie do Maxa, czy uważasz się trochę na... Tak, wydaje się, że jesteś trochę wygranym ostatnich tygodni, pewnie twoją postawą na treningach i też w tej drugiej połowie meczu z GTK, że jednak właśnie dostajesz tych więcej minut, więcej szans i na parkiecie tą szczególnie chyba twardą obroną przekonujesz sztab szkoleniowy do tego, żebyś grał więcej.
Staram się zrobić wszystko, co w mojej mocy, staram się robić wszystko, czego wymaga ode mnie sztab trenerski. Tak jak pan wspomniał, ciężka praca codziennie i oby tak było jak najwięcej i oby tak było dalej.
Dziękuję bardzo. Więcej pytań nie ma. Gratulacje. Congratulations, coach.
I druga część konferencji prasowej, tym razem z udziałem przedstawicieli AMW Arki Gdynia. Jest z nami trener Nikola Wasilew, jest kapitan drużyny Adam Hrycaniuk. Panie trenerze, od pana zaczniemy. Co pan powie po tym meczu?
Congrats for Legia for the victory, but it's hard to comment after such a game today. I think from first second we were not ready. We don't show up this pride and aggressiveness in offense and defense, and like this minute by minute, minute by minute, we were losing the game. So we cannot finish the first quarter at home game with two fouls. So that's the approach, and we must to change in very quick period, because in front of us two very hard games, and we need to make victories.
Trener stwierdził, że ma wrażenie, że zespół od pierwszej minuty nie był po prostu gotowy do wejścia do gry. Niedopuszczalna zdaniem trenera jest sytuacja taka, że po pierwszej kwarcie zespół ma na koncie dwa faule, co świadczy po prostu o niedostatecznej agresywności zespołu. No i nad tym aspektem mentalnym trzeba będzie popracować, bo przed drużyną jeszcze dwa bardzo ciężkie mecze. Kapitan drużyny Adam Hrycaniuk. Pana opinia, panie Adamie.
Gratulacje dla Legii. Naprawdę zareagowali na ostatnią porażkę bardzo mocno i szczerze mówiąc obawiałem się, że tak przyjadą zmobilizowani i tak przyjadą nastawieni do walki. Z drugiej strony my próbowaliśmy gdzieś złapać swój rytm, ale też wiedzieliśmy, że tu fizyczność będzie kluczowa od początku i niestety nie ustaliśmy. Było widać przewagę fizyczną drużyny Legii, czy na zbiórkach, czy pod koszem, czy w grze 1 na 1. Także no, ewidentnie te nasze problemy kadrowe z kontuzjami nie pomagają i w tej rotacji, którą dzisiaj mieliśmy, przy tak dużej też poniekąd presji meczu nie sprostaliśmy zadaniu i mam nadzieję, że i wierzę w to, że te dwa następne mecze już będą lepsze. Dzisiaj troszeczkę musieliśmy przegryźć to, co się wydarzyło, dostać gdzieś tam po głowie właśnie taką liczbą różnicy punktów, ale myślę, że ta drużyna jest w stanie się podnieść i zostawić jeszcze serce na boisko w tych ostatnich dwóch, na boisku w tych ostatnich dwóch meczach.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Nie ma pytań. Dziękuję.